Tak, uzdrów nas. Mogę kupić jedną flachę. Dobrze. O. I cóż. Zostaje nam nic innego, jak iść na wyprawę eksploracyjną. Ale chujnia się nam wylosowała. Trudno. Waluta, to pod tego potrzebujemy. To oczywiście wiecznie nam brakuje. Niestety.
Oh.
Udało mi się zlokalizować kapliczkę w okolicy. Może warto się tam udać. Tą kapliczkę to wiesz co możesz. Dobra. Daj to jedne. Zakończ. Nic więcej nie zrobimy. Wybierz kolejną. Tak. Co tu mamy? Materiały do wytwarzania. Biżuteria. Kapliczka. Obóz. Będzie tak. Dobrze, że mi to nie trafiło.
Oh.
Tak, kapliczkę. O. Miło, że do nas przyszedłeś. Trochę mało tej kasy. Zapiała menda. Nie będzie. 51. Podoba mi się. Trochę jakoś musimy zarobić. To jest zwiadowca scenki, odkrywa jeden losowy węzeł. Waluta, waluta. O, tak. Walut ci nam brakuje. Wszystko dla waluty.
Ała! Ty parszywy. Ach. Naprawdę musiał mnie ten pieprzony stolik zaatakować. Własny stolik. Będą jedna. Ileś mi cierpień stworzyłeś przy składaniu, czy to jeszcze mnie, ty kurwo, atakujesz? Och. Prosi się o śmierć. Bez do wytwarzania to nie potrzebuję. Tak. Nie spieprzaj, dziadu. Dobra, zobaczmy, co masz na sprzedaż. Runy tylko. Nie, dziękuję. Chodźmy na niższy poziom. Tak, chodźmy. Mówiłem. Dobra, mam seria. Ja bardziej się uczę jeszcze. O, idealnie. Bosko. Co ty mi powiesz? Kapliczkę znajdziesz, tak?
Hej.
No się nie przejmuj, nie chcę przegapić niczego ciekawego. Teraz można w takim razie wyjść stąd. Zrobić kolejną eksplorację szybką. Nawet musimy. Raz, pułapka. Trudno, zaryzykujemy pułapką. Nie było warto. Procent na losowy przedmiot, tak samo. Nic. Kapliczka. Nic. W sumie nie muszę tego robić jeszcze ostatniego ruchu. Tak. Eksploruj kolejny raz. Idziemy do waluty oczywiście. Seria, a reszta to już tam. Czy nas obchodzi tak naprawdę. Najważniejsza jest kasa. A jednak obwoźnicę weźmiemy. Ohoho, panie, jak masz interesujące towary. Miksturki to ja na bank ci podpieprzę. Dziękuję. Teraz zobaczmy, co mamy możliwość zakupienia tutaj. To za 3 runy. O, jakie runy? Nie runy. Mamy magii. To nasz mag by na ten temat powiedział. Gorsze. Jakaś zbroja.
Zapewnia bohaterstwo. Mamy. 2 punkty osłony w umiejętnościach siły. Plus 1 do siły za każde 7 kart w talii. Plus 2 siły. Ładne. A tutaj przy odporności na zimno ataki mają 33% szans na wywołanie 5 punktów chłodu. Jesteś pod wpływem chłodu, zyskujesz 3 punkty osłony. To jest lepsze. To sobie zakupię. A to sobie zakupię, bo mam pana głęboko w życiu. Co to jest? Piorun w butelce. Fajnie. Fakty nie, runy, mioty waluta, mioty zużywalne, bronie, buty. Dobra. Dziękuję. Nie powiem, przydatne, bo to było, więc od razu bierzemy, wkładamy. Chociaż leczenie jest fajne. Tak. Mamy wpakowane ręka połączonych umiejętności wzrasta 1. Co to było? Ta runa. Weź mi po prostu nazwę tej runy. Słona, dobra. Lustro. Zobaczmy w takim razie tutaj. Nie, połączone umiejętności nie zostają dodane do talii. Ręka połączonych umiejętności wzrasta o 1. To to było. I lustro. Siły, moc. Przy użyciu połączonych umiejętności zapewnia 1 punkt mocy. Połączone umiejętności otrzymują modyfikator nieodłączności. Rozpoczynasz bitwę z tą kartą w ręce. Przy użyciu połączonych umiejętności udzielają 1 punkt furii. Przy użyciu połączonych umiejętności przywracają 2 punkty życia, plus 2 do życia, większość przywracania życia. Wielkie przekonanie. Białe karty na tym przedmiocie zmieniają się w umiejętności oparte na sile, ze skalowaniem statystyk zwiększonym o 25. To mogłoby być fajne, ale weźmy na razie może przywracanie życia. Dobra. Nic, też nic. Zakończ. Lecimy na kolejną eksplorację. Ale tak, moment, zanim jeszcze to. Ekwipunek. To tutaj artefakty. Coś miałem, żeby sobie zyskać. Jedno otrzymanie maksymalny punkt życia, to nie to. O. Tak to chcę.
Wyjść, teraz dopiero będę mógł tego użyć. Tak, aktywuj. Jeden punkt losu by się przydał. Po co mi zapasy? O. Baran otrzymuje maksymalną liczbę punktów życia. Bohater nie, nie. Po wyczerpaniu wszystkich też nie jedyny. Jane nie, nie, nie. Też nie. To? O, to mogło być ciekawe, ale nie, idzie rzeczy. Uzyskasz efekt pozytywny szczęścia. Rzucasz dwa razy i wybierasz lepszy wynik. Bardzo wiem, w jaki sposób. Ja otrzymuję nie, dobra. Czyli nie mam więcej, trudno. Tak mogę. Handlarzyno, pokaż się. Kieszenie. Liczba otrzymuje max. Dodatkowo uzyskują maksymalną liczbę. To może się przydać. Powiem, że nie. Ale nie. Więcej już nic nie masz ciekawego. No to lecimy z ostatnim. Seria zauważalne. Tak. Dwa zapasy niepotrzebne. Tak ciekawości. Co mi da. Tak. Nic wartościowego. To jest waluta. Mamy wytwarzanie nic, praktycznie nic nie wytwarzam. Tak. Kolejna waluta. No to jeżeli za obrażenia będę dostawał walutę, no to powiem bardzo, będzie mi to na rękę. Tak, kup sobie za 10, niech będzie. Do przygody. Zobaczmy, co mogę kupić. Mogę mapy kupić. Rozpocząć eksplorację. Kup.
W tych mapach można dobrze zarobić właśnie dzięki temu. Szkoda, że za to się płaci. Zdobycie potyczki. Zdobycie te potyczki to sobie oddarujemy. Fajne. A, chuj, dobra. Tu nic nie ma ciekawego. Niestety. Pasy. No i zobaczmy ten losowy przedmiot. Gówno. Jedno wielkie. Mi coś dasz ciekawego? Tylko obrażenia. Wróć do przygody. Zobaczmy jeszcze raz. Jeden. A, wytwórz. To jedno. Weźmy mapę. Fajnie. Znajdź wokalista. Nic ciekawego niestety nie zostało. Dobra. A, być w razie. Kolejna eksploracja mapy.
Mm-hmm.
Dobra, chodź tu. A. To ciebie nie potrzebuję. Dobra. Koniec. Jeszcze jedna. To już lepiej. Mamy kasę. Mało, bo mało, ale zawsze coś. Do wytwarzania. No bym poszedł po mapę.
Be careful.
Tu, za daleko. Będzie ten zapas jeden. Nie wiem, co mi to daje, skoro i tak już mam maksymalną ilość zapasów. Przedmiot, 30% szans. No zobaczmy. Oczywiście wpadłem w pułapkę. O! Mamy, zawiera mapę. Oczywiście mapa się liczy. Dotrę? Dotrę, dobra. Naszyjnik. Dobra. O, jakie piękne.
Trudno, zaatakujesz mnie. Nie chciałem, żebyś to usuwał. 120. Bosko. Zakończ. Trochę jesteśmy... Moment, na wszelki wypadek. Wiesz co? Uzdrów nas. Dziękuję. Jeszcze? Up. Up. Zobaczymy po następnej wyprawie, czy coś zyskamy. Handlarz miksturami. Od razu. Dałem mikstury, skoro mogę kupić, to kupuję od razu. Ze spasów. Pyk. Walutka. Malutka walutka, ale zawsze. No cóż, wróć do przygody. Jeszcze raz. Znowu mi pewnie długi odcinek wyjdzie. No ale co poradzisz. Ja się nie lubię krótkich odcinków. Ale po środku. Powiedzmy. W środku. Podejść tak, żeby mógł się dopaść po tafonie. Dobra, trudno. Kasy i tak trochę zyskaliśmy. Dzięki temu jesteśmy na wyższym poziomie. Dobra. My tutaj mu mamy przy okazji walutę, odrobinę. A, kup za 10, to mi szkodzi.
Oh.
I tu. Ale mamy walutę. Złapię? Tak, złapię. Dobra. Tak. A, nic ciekawego. Na sprzedaż będzie można to dać. Ale zawsze coś. Jeszcze mamy ostatnią mapę. Wędrowny kupczyk. 2, 3. Zobaczymy, w którą stronę zaleci ten kupczyk. O. Gdzie w dobrym kierunku. Teraz już nie za bardzo.
Obrażenia otrzymałem, trudno. Ale zyskałem kasę, wiesz, to jest o wiele ważniejsze. Coś tu chciałem zrobić. Ty coś masz? Nic nie masz ciekawego. Mógłbym kupić monetę, ale to za taką kasę nie jest to warte swojej ceny. 4. Ja mam 9 mam punktów hazardu. A tylko losowy to nie. Nie odnowiło ci się. Gdybym wziął wszystkie runy. Muszę na chwilę do ciebie zajrzeć, mój kolego. Masz jakieś runy na przedmioty? Nie, ale mogę ci coś dać. Nie wiem co. Masz tu. Zmniejszy się maksymalna liczba kart. Mniejsze. Po zagraniu otrzymasz jeden ładunek furii. Dzięki ładunkowi furii następne uderzenie. Nie będzie. Trudno. Ty masz wydane. Ty masz, wydałem ci. Ty też masz wydane. Trzeba wydać, ale nie masz tutaj nic. Masz do statystyki. Już trochę do magii. Po co? Nie wiem. Ale nie będzie miał. Też nic nie masz, ale trzeba ci wziąć. Wziąć. Nie wiem co. Nuluj. Dobra, tu walnę. Tam już 2 punkty do zręczności. W takim razie. Cofnij, cofnij. Ty też nie masz żadnych artefaktów. Artefaktów. Ble. Nie artefaktów, tylko tych. Kuźwa, no. Dobra, masz tu. Powinno wziąć tą rangę. Run nie masz w sobie. Jakkolwiek to dziwnie może brzmieć. Też nie masz run. A pójdę ci tu, blokuj. Masz krwiopijcę, że tak powiem. Ty też nic przydatnego. A, damy ci do życia.
Też palimy coś. Dał ci też trochę do życia chyba. Nie miałem plan. Damy ci do inicjatywy w takim razie. Pytka. Te książki. Gdzie? Myśli nie mam. To zużywalne, nie wiem, czemu ja to tutaj. Ja wszystkie te zużyłem chyba na walkę tą jedną. Miałą. Szkoda. Szkoda, wielka szkoda, że zużyłem wszystko na nią. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Sprzedaj. Czy dodawał złota? Jeszcze nie. Siła, sprzedaj. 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 Nic, co by mi się przydało. Prawie. A posprzedawać wszystkie. No, to mógłbym też trochę posprzedawać. To na pewno. Nie używam. Dodaję. I użyjesz, uzyskasz 57 punktów życia i 2 punkty akcji. Nie można przewrócić maksymalnych punktów akcji. Czy ja stąd mam najwięcej? Co to jest? Zmienia zwykły przedmiot rzadki. Oko. Ja mógłbym tak trochę tym pobawić. Zyskalibyśmy coś może więcej. Przedmioty waluta, nic. Materiały do wytwarzania, nic. Przedmioty mapa, runy, artefakty, śmieci. Nie chcę odkupywać, nie chcę. Nic nie masz. Wayne. Też nic nie masz ciekawego.
Oh.
No to czytaliśmy. Nie, nie chcę. Daj. Nic nie masz ciekawego. No cóż. Idźmy na chwilę z mapy. Coś się tu nowego pojawiło. Znaczy, nic się nowego nie pojawiło. Dobra. Weźmy jeszcze raz, pójdźmy spać.
To nie będzie. Kup droższe łóżko. Od razu kupię dwie blachy te i dwie te. Dobra. Zobaczmy coś. Dobra, mamy kolejnych przeciwników. Zajrzyjmy najpierw tam na dół. Jeszcze na szybkości. Nic. Już tu się pojawiło. Ten i ten. Dobra. Wyżej. Te łajzy. Pięciu przeciwników w trzech falach. Ten będzie najgorszy. Chociaż nie. Fanatyk i rycerz śmierci. Dobra, zobaczymy w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i papa.